Witajcie na moim blogu. Dzisiaj chcę opowiedzieć o niecierpku gruczołowatym, zwanym też niecierpkiem himalajskim. Ten niecierpek pojawił się w moim ogrodzie jakieś kilkanaście lat temu. Nie wiem skąd, czy to wiatr je przywiózł, czy jakieś ptaszki. Faktem jest, że zamieszkał sobie na dobre. Jest to roślina bardzo inwazyjna, często ją można spotkać gdzieś. Lubi miejsca takie wilgotne, więc często nad jakimiś strumieniami, nad rzekami, ale też na terenach jakichś podmokłych łąk. U mnie nie jest to teren podmokły, a jednak zamieszkał tutaj i mieszka sobie do dzisiaj. I ja mu na to pozwalam. Na początku był, rósł sobie w takich większych kępach, w różnych miejscach, ale teraz już wyznaczam mu te miejsca sama. Jest to roślina, która bardzo mocno się namnaża, ponieważ ma takie gniazda nasienne, czy, czy takie woreczki nasienne, które kiedy dotyka się albo jakikolwiek ruch, nawet ruch wiatru powoduje, jeżeli one są już dobrze dojrzałe, że strzelają. I to tak strzelają, że strzelają na kilka metrów. W związku z tym na wiosnę zawsze w tych miejscach, gdzie w ubiegłym roku one sobie rosły, no muszę, że tak powiem, wyplewić większość tych siewek, zdecydowaną większość. Zostawiam tylko kilka największych. Po co mi ta roślina, oprócz tego, że lubię ją, bo ładnie wygląda, ma ładne kolory i jeżeli rośnie sobie samodzielnie i ma dosyć dużo przestrzeni wokół siebie, to naprawdę jest to bardzo ozdobna roślina, tak przybiera taką formę ym, takiego drzewka i kwitnie bardzo długo, bardzo długo. Praktycznie do przymrozków. Te przymrozki, jeżeli przychodzą, to niszczą momentalnie, ponieważ jest to roślina, która zawiera bardzo dużo wody, ma w sobie bardzo dużo wody i każdy mróz niszczy. No i to sobie wędruje na kompost, na kompostownik i tam po dwóch latach, kiedy się to wszystko już przekompostuje dobrze, to wraca na grządki, na rabaty, no i tam zawsze jakieś nasionko gdzieś się przemyci i też sobie tam wyrośnie. I ja nie walczę z tą rośliną, bo ta roślina jest mi potrzebna.
Ja wykorzystuję do jej właściwości takie prozdrowotne, ale przede wszystkim bardzo dobre właściwości takie kosmetyczne, nazywając to ogólnie. Ma działanie przeciwzapalne, bardzo dobre takie przeciwzapalne, alergiczne, czyli jeżeli jest jakieś zapalenie z tego typu alergicznego, na przykład nawet zapalenie alergiczne spojówek, czy, czy wszelkie wysypki na skórze, jakieś inne odczyny alergiczne, dobrze jest takim wywarem z ziela, czyli liści, kwiatów, tych torebek i nasion, yy, przemywać. Można robić okłady również. Bardzo dobrze też yy, wzmacnia cebulki włosów, nawet w takim yy, tym łysieniu androgenicznym również jakby spowalnia ten proces, jeżeli się to systematycznie takie płukanki z tego ziela robi. Ja przygotowuję oczywiście tak zwane przedmieszki, czyli gliceryty, maceryty, ekstrakty do moich kremów, do moich szamponów, jak, jak również właśnie takie, czy też suszę, suszę, bo potem można właśnie też takie napary, kiedy już tego ziela świeżego nie ma, można sobie również robić takie napary. Przy czym jeżeli wykorzystujemy te nasiona, dobrze jest je rozetrzeć w moździerzu, ponieważ tam jest skarbnica tych witamin wszelkich i substancji czynnych. I a, jeszcze zapomniałam, że, że również ta roślina znajduje zastosowanie w kuchni, bo jest to tak zwany dziki sezam, czyli te nasiona można prażyć, można je jeść na surowo, ale smaczniejsze są takie podprażone troszkę, można dodać sobie do sałatek, do owsianki, do zupy. Natomiast kwiaty również są jadalne i też można je dodać do jakichś sałatek. Ja tutaj zerwałam sobie już taką gałązkę i te owoce, <laughs> oczywiście część przy zbieraniu już się rozrzuciła w okolicy, bo wystarczy delikatnie czy nawet potrząsnąć i one po prostu już strzelają. Ja pamiętam z dzieciństwa niecierpek drobnokwiatowy, taki przydrożny, na żółto kwitnący i też była to taka zabawa nasza, gdzie dotykało się tych gniazd nasiennych, a one po prostu strzelały. I tak też się zachowuje ten nasz niecierpek gruczołowaty himalajski.
Polecam, bo to dobra roślina i bardzo zdrowa, a niedoceniana. I na dzisiaj tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do mojego bloga melarosa kropka p l. Do zobaczenia wkrótce.